Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Rozważmy urządzenie i zasadę działania aktywnych zagłówków samochodu. Również główne punkty dotyczące demontażu, instalacji. Na końcu artykułu znajduje się przegląd wideo zasady działania aktywnych zagłówków. Rozważmy urządzenie i zasadę działania aktywnych zagłówków samochodowych. Podano również główne punkty dotyczące demontażu, instalacji. Na końcu artykułu przegląd wideo zasady działania aktywnych zagłówków. Aktywny zagłówek we wnętrzu samochodu. Urządzenie ochronne, często wbudowane w górną część oparcia siedzenia. Zagłówek działa jako ogranicznik bezpieczeństwa dla potylicznej części szyi i głowy w ogóle, dla kierowcy i pasażera z przodu. Z reguły są one instalowane w celu ograniczenia nieprzewidywalnych, nagłych ruchów głowy do tyłu. Najczęściej ma to miejsce w przypadku wypadku drogowego, zderzenia tylnego z innym pojazdem. W przeciwieństwie do konwencjonalnego zagłówka, aktywny zagłówek jest wyposażony w specjalne ruchome dźwignie, które są ukryte z tyłu siedzeń. Istotą działania takich dźwigni jest maksymalne zbliżenie zagłówka do głowy kierowcy. Wielu powie, że to nierealne, ale jak pokazują statystyki, cały proces zajmuje maksymalnie 0,5 sekundy. Czym jest aktywny zagłówek samochodowy? Po raz pierwszy o obowiązkowej obecności zagłówków na oparciach foteli samochodowych zaczęto mówić na początku lat 60. ubiegłego wieku, a ich wynalazcą był Bela Bareni. Początkowo zagłówki były instalowane jako opcja i na życzenie właścicieli samochodów. Począwszy od 1968 roku, Mercedes wprowadził zagłówki jako standard, zwiększając tym samym bezpieczeństwo swoich samochodów. Na początku 1969 roku NHTSA zaleciła wszystkim producentom samochodów instalowanie zagłówków nawet jako standardowego wyposażenia. Jaka jest różnica między aktywnym zagłówkiem a konwencjonalnym klasycznym zagłówkiem? Na pierwszy rzut oka nie ma praktycznie żadnych różnic, ale inżynierowie ukryli cały spryt mechanizmu w samym oparciu. Ze względu na ruchomy mechanizm i dźwignię przy uderzeniu lub gwałtownych przeciążeniach, plecy kierowcy są bezwładnie wciskane w oparcie siedzenia, odpowiednio naciskając dolną część dźwigni. Z kolei górna część mechanizmu działa proporcjonalnie odwrotnie, przybliżając zagłówek do głowy kierowcy.
wyprzedzając moment przechylenia głowy do tyłu. W ten sposób aktywny zagłówek zmniejsza siłę uderzenia przy średnich i niskich prędkościach. To właśnie w takich momentach najczęściej dochodzi do urazów związanych z TZW, efektem smagnięcia biczem. Jak działa aktywny zagłówek? Po zrozumieniu, czym jest aktywny zagłówek i do czego służy, zastanówmy się nad jego urządzeniem. W zależności od rodzaju implementacji istnieją dwa główne typy: na bazie napędu mechanicznego i na bazie napędu elektrycznego. Już od samej nazwy staje się jasne, że konstrukcja i urządzenie będą się różnić. Mechaniczny aktywny zagłówek jest uważany za najprostszy w konstrukcji. Składa się z dźwigni, sprężyn i kół zębatych. Cała zasada działania opiera się na prawach fizyki. Z drugiej strony, ten mechaniczny aktywny zagłówek jest naprawialny i nie wymaga dodatkowej konserwacji. Elektryczny zagłówek aktywny w przeciwieństwie do zagłówka mechanicznego, podstawą tego typu jest elektronika. Zestaw takiego mechanizmu obejmuje czujniki zderzeniowe, z reguły umieszczone na tylnym zderzaku, elektroniczną jednostkę sterującą, skwib z elektrycznym zapalnikiem, który aktywuje cały mechanizm. Jak pokazuje praktyka, ten typ aktywnych mechanizmów lepiej spełnia swoje zadanie, ale będzie więcej problemów z naprawą. Piropatron jest jednorazowy, więc po zadziałaniu konieczna będzie jego wymiana. Choć często konieczna jest wymiana czujników i całego mechanizmu zagłówka. Niektórzy eksperci wyróżniają także dwa dodatkowe typy aktywnych zagłówków: ruchome i stałe. Ruchome zagłówki, znane również jako zagłówki regulowane, można przesuwać w dowolnym kierunku. Aby je wyregulować, należy nacisnąć specjalny przycisk z tyłu fotela, dzięki czemu zagłówek można odpowiednio obniżyć lub podnieść. Stałe zagłówki są często wykonane w jednym kawałku z oparciem lub są wykonane jako poduszka, bez możliwości regulacji. W takim przypadku regulacja stałych zagłówków musi być traktowana poważnie, aby zminimalizować siłę uderzenia. Regulacja często odbywa się poprzez indywidualne odchylenie całego siedziska lub oparcia. Zobacz także omówienie aktywnego stabilizatora przechyłu. Jak działa aktywny zagłówek? W zależności od wybranego typu zagłówka, elektryczny lub mechaniczny, zasada działania będzie się odpowiednio różnić. Mechaniczny aktywny zagłówek działa w oparciu o prawa fizyki. W momencie wypadku lub nagłego przeciążenia dźwignie przyspieszenia, sprężyna i kąt nachylenia samego zagłówka są uruchamiane. Bezwładność kieruje pasażera, kierowcę, na siedzenie samochodu. Specjalne mechaniczne dźwignie prowadzące do mechanizmu zagłówka są zainstalowane w oparciach siedzeń. Ten z kolei przechyla się w kierunku głowy w zależności od siły nacisku na dźwignię. Jeśli nacisk na oparcie fotela zostanie zmniejszony, Sprężyna stopniowo przywraca zagłówek do jego pierwotnej pozycji sprzed uruchomienia. Opcja ta nie wymaga późniejszych napraw w przypadku drobnych wypadków. Elektryczny zagłówek aktywny. Ten typ zagłówka jest znacznie bardziej złożony niż zagłówek mechaniczny. Elektroniczny system sterowania jest uważany za podstawę uruchamiania. Z reguły system elektroniczny składa się z czujników odpowiedzialnych za uderzenie, elektronicznej jednostki sterującej i oczywiście samego mechanizmu, siłownik zagłówka i sztyft z elektrycznym zapalnikiem. Czujniki uderzenia są zainstalowane w tylnym zderzaku, ponieważ w 68% przypadków główne uderzenie ma miejsce z tyłu samochodu. Gdy czujniki zostaną uruchomione, sygnał jest przesyłany do elektronicznej jednostki sterującej. Ta z kolei oblicza wszystkie niezbędne momenty i przekazuje impuls do zapalnika, a dokładniej do elektrycznego zapalnika. To właśnie skwip aktywuje cały mechanizm aktywnego zagłówka z częścią elektryczną. Ogromną wadą tego typu zagłówka jest to, że jest on w zasadzie jednorazowy i po uruchomieniu wymaga naprawy. Jak pokazuje praktyka, cena naprawy w dużej mierze zależy od uszkodzenia oraz oczywiście marki i modelu samochodu. Regulacja aktywnego zagłówka. Regulacja zagłówka jest uważana za nie mniej ważną, ponieważ to od niej będzie zależeć jego dalsza skuteczność w momencie uruchomienia. Tak, i jak mówi wielu kierowców, jeśli wyregulujesz go nieprawidłowo, to podczas podróży będzie również zmęczona szyja, a zatem uwaga będzie mniejsza. Proces ten nie wymaga specjalnych umiejętności ani specjalnego sprzętu. Wystarczy przestrzegać standardowych instrukcji i postępować krok po kroku. Ta procedura jest dostępna tylko dla ruchomych zagłówków, a na samym wózku, przycisku do regulacji producent często dodaje napis Active. Uważa się, że najbardziej optymalne położenie mechanizmu znajduje się u podstawy czaszki pasażera, w miejscu, w którym odcinek szyjny zaczyna się zakrzywiać, będzie znajdować się w dolnej części zagłówka. Przed regulacją zagłówka doświadczeni kierowcy radzą wyregulować sam fotel pod względem wysokości i głębokości, a także nachylenia oparcia. Aktywne zagłówki są częścią tego systemu, więc również dostosowują się do wymiarów fizycznych użytkownika. Zagłówki są zwykle regulowane na wysokość, ponieważ pozostałe parametry są regulowane automatycznie. Standardowe ustawienia aktywnego mechanizmu są obliczane dla przeciętnej osoby o średniej wadze, ok. 70 kg. Głównym problemem związanym z korzystaniem z aktywnych zagłówków jest sytuacja, w której pasażer jest wysoki lub niższy od przeciętnego wzrostu. W takiej sytuacji regulacja mechanizmu będzie prawie niemożliwa. Niemożliwe jest również wyregulowanie zagłówka stałego, czego powodem jest brak mechanizmu regulacji. W takim przypadku pozostaje wyregulowanie fotela i jak najwygodniejsze korzystanie z pasów bezpieczeństwa. Jak zdemontować i zamontować aktywne zagłówki? Istnieje wiele wariantów demontażu i montażu aktywnych zagłówków, a wiele zależy od marki i modelu samochodu. Warto od razu zaznaczyć, że demontaż aktywnego zagłówka nie jest tak prosty jak klasycznego. Nie wystarczy wcisnąć specjalnego przycisku na siedzeniu i po prostu go wyciągnąć. Oto najczęstszy wariant demontażu i montażu aktywnych zagłówków. Przede wszystkim należy zdecydować, czy w samochodzie znajdują się zagłówki aktywne czy klasyczne. Pierwszą rzeczą, która odróżnia aktywny mechanizm, jest obecność okablowania w bolcu zagłówka lub małego kabla. Nie można go zdemontować jak w przypadku zwykłego zagłówka. Często istnieją dwie opcje. Pierwsza to demontaż samego zagłówka, usunięcie tylnej plastikowej części, a następnie wystarczy odłączyć pętlę lub wyjąć kabel z zamka. Nie jest wykluczony wariant, w którym tylna część zagłówka jest panelowana razem z przednią. W takim przypadku konieczne jest zdemontowanie tylnej części przedniego siedzenia. Z reguły nie jest to łatwy proces i wymaga niewielkich umiejętności naprawczych. Większość producentów umieszcza plastikowe osłony na oparciach siedzeń na specjalnych łącznikach. W związku z tym należy je zdejmować ostrożnie i bez zbędnych ruchów. Po dotarciu do mechanizmu należy zrozumieć, w jaki sposób jest on rozmieszczony i gdzie znajduje się mocowanie kabla lub pętla okablowania. Wszystko zależy od rodzaju aktywnych zagłówków, mechanicznych lub elektrycznych. Po odłączeniu kabla lub części mocującej kabel należy ostrożnie zdemontować zagłówki, powoli przekładając dołączone elementy przez otwory w oparciu, miejsce montażu zagłówka. Aktywne zagłówki warto zamontować w odwrotnej kolejności. Wielu ekspertów twierdzi, że należy uważać na elektryczne mechanizmy aktywne, ponieważ styki wymagają starannego połączenia, w przeciwnym razie mechanizm może nie działać z powodu słabego kontaktu w momencie uderzenia. Czy warto więc instalować aktywne zagłówki na fotelach samochodowych? Jeśli masz wątpliwości, statystyki pokazują, że 33% wypadków wiąże się z kolizją z tyłu samochodu. W rezultacie najczęściej cierpi szyja kierowcy i pasażera z przodu. Średnio koszt instalacji aktywnych zagłówków będzie kosztował 3 do 5 tysięcy rubli, w niektórych przypadkach w drogich samochodach około 10 tysięcy rubli. Ale jeśli porównać to z konsekwencjami i obrażeniami, cena nie jest tak wielka. Przegląd wideo zasady działania aktywnych zagłówków.